Elo, elo, 3, 2, 1, 0. Co jest StarTV na kolację? Na liczne zapytania właśnie pokazuję. Zupa, tu pokażę widelcem akurat strukturę zupy. Zupa to jest taka tak zwana Romanian soup. Zupa rumuńska, prawdę mówiąc pierwszy raz ją jem. Miks sałatkowy, taka jakieś różne posiekane, jak widzicie, pomidor i tak dalej, i tak dalej. I tutaj mamy indyk, cebuli, gulasz zrobiony z barana i ziemniaczki. Prima. A ten sos jest też wspaniały. Taki pieczeniowy. Dobry wieczór. Rosé wine. Ok. Jeszcze zamówiłem sobie właśnie winko zaraz. Bo wino jest zdrowe do obiadu oraz do kolacji. Także zdrowiusieńko i fajne. Thank you. No i mamy już winko właśnie. Panowie i panie. Tutaj restauracja. Oczywiście, tak jak już mówiłem, na restauracji podaje obsługa jedzonko ze względu na koronawirus. No tutaj widzicie, pani jest, która wydaje też, czyli nie można samemu sobie nabierać. Może to i dobrze, tak w niektórych hotelach prawdopodobnie ma pozostać ze względów higienicznych. Pozdrawiam serdecznie, mówił do Was StarTV, zdrowie, hej! Superowe.